Wciąż nie wiadomo, kto będzie kandydatem Prawa i Sprawiedliwości w nadchodzących przyszłorocznych wyborach prezydenckich. Choć w mediach mówi się przede wszystkim o trzech nazwiskach, to jest o Przemysławie Czarnku, o Karolu Nawrockim i Tobiaszu Bocheńskim, to internauci wiedzą swoje. Tylko Dominik Tarczyński. Tarczyński 2025. I o tym w dzisiejszym wideokomentarzu. Karol Gac, zapraszam. Najpierw jednak tradycyjne podziękowania dla Państwa za to, że subskrybujecie mój kanał, za to, że komentujecie moje materiały, że je lajkujecie, za to, że tworzycie niezwykle interesujące i inspirujące dyskusje, bo ten kanał jest dla Państwa, ja jestem dla Państwa, a nie odwrotnie. I za to wszystko chciałbym Państwu bardzo serdecznie podziękować, choć być może to niektórych razi, bo i czasami to słyszę w komentarzach, że niepotrzebne są te podziękowania, że są sztuczne, że można inaczej. Pewnie, że można inaczej, zawsze coś można robić lepiej, ale uważam, że takie podziękowania od serca także mają swoje znaczenie. Ale w tym momencie przejdźmy jednak do tego, co najważniejsze, czyli do sytuacji w Prawie i Sprawiedliwości i do Dominika Tarczyńskiego. Dominika Tarczyńskiego, który wchodzi do gry i to bardzo mocno, bardzo ostro, bo nie jest tajemnicą, że Dominik Tarczyński ma ambicje polityczne. I to nie jest nic złego. To nie jest nic złego, że polityk ma swoje ambicje, że chce zajmować eksponowane stanowiska, bo jakby nie patrzeć, na tym polega polityka. Od tego są partie polityczne, od tego są politycy, by zdobywać te funkcje, by zostawać parlamentarzystami, premierami, prezydentami, ministrami i tak dalej, i tak dalej. Nie można mieć za złe politykom, że o tym myślą, że chcą zdobyć władzę. Bo jakby nie patrzeć, to władza umożliwia realizację programu politycznego. Jeśli chodzi o Prawo i Sprawiedliwość, tu wciąż sytuacja jest nierozstrzygnięta. Wciąż nie wiadomo, kto będzie kandydatem Prawa i Sprawiedliwości w nadchodzących wyborach prezydenckich. Choć najwięcej mówi się oczywiście o Przemysławie Czarnku i o Karolu Nawrockim. Nieco mniej mówi się tutaj o Tobiaszu Bocheńskim, choć i on jest wymieniany, zwłaszcza że Jarosław Kaczyński niedawno przyznał, że na placu boju pozostało trzech kandydatów, choć zdaniem mediów już tylko dwóch. Wciąż nie wiemy, na kogo postawi Prawo i Sprawiedliwość, ale wiadomo, na kogo stawiają internauci. Tu werdykt jest jasny i bezdyskusyjny. Tylko Dominik Tarczyński. To pokazują liczne sondy, które bardzo często organizuję i w których pytam Państwa, kto powinien być kandydatem Prawa i Sprawiedliwości. W ostatnich tygodniach, ba, wręcz miesiącach, różne były konfiguracje, bo i różne nazwiska pojawiały się w mediach, różne były pytania, ale odpowiedzi w dużej mierze były podobne. Dominik Tarczyński.
Państwo bardzo często zwracają uwagę na jego atuty, na jego charyzmę, na jego energię, na jego pracowitość, na jego biegłą znajomość angielskiego, na to, że się nie patyczkuje, że stawia sprawy jasno, że mówi jak jest, że krótko mówiąc robi show, ale jest też takim młotem na lewactwo. To wszystko Państwo wskazują przy Dominiku Tarczyńskim i sam Dominik Tarczyński jest tego świadomy. To widać po tym, jak prowadzi swoją karierę polityczną. To widać po jego występach w mediach, gdzie rzeczywiście radzi sobie bardzo dobrze, gdzie być może robi zbędne show, ale to też jest przecież element polityki i mediów. Wiedzą o tym Państwo doskonale i hipokryzją byłoby to ganić i wskazywać jako coś złego. W każdym razie z różnych ankiet internetowych, różnych sond wynika, że Dominik Tarczyński naprawdę cieszy się Państwa dużą popularnością. Niedawno Dariusz Matecki, poseł Prawa i Sprawiedliwości, eks-Suwerennej Polski, zorganizował taką wielką sondę, w której wzięło udział ponad 116 tysięcy osób. Profil Dariusza Mateckiego obserwuje ponad 400 tysięcy, a więc 1/4 zwolenników Dariusza, czy obserwujących Dariusza Mateckiego wzięła udział w tej sondzie i okazuje się, że pierwsze miejsce zajął Dominik Tarczyński, a drugie Patryk Jaki. To może robić wrażenie. Problem w tym, z punktu widzenia Dominika Tarczyńskiego, że tych atutów nie dostrzega Nowogrodzka, że kierownictwo Prawa i Sprawiedliwości nie analizuje Dominika Tarczyńskiego jako potencjalnego kandydata na prezydenta Polski. Co prawda brało go pod uwagę, ale według nieoficjalnych informacji zwracano uwagę na jego wady. Wskazano m.in. tego, że Dominik Tarczyński nie ma żony, a więc nie byłoby pierwszej damy i byłoby to źle odebrane przez wyborców. To jeden z większych minusów zdaniem Nowogrodzkiej, jeśli chodzi o Dominika Tarczyńskiego. Oczywiście niektórzy zwracają uwagę na jego krnąbrność, na jego wypowiedzi sprzed lat, na jego, krótko mówiąc, postawę taką nieprzejednaną, ale to, co dla jednych jest atutem, walorem, dla innych jest kontrargumentem i odwrotnie, jak to w polityce. Gra niezmienna interesów, frakcji, frakcyjek i tak dalej, i tak dalej. Ba, pojawiły się takie medialne wrzutki kolportowane przez polityków Zjednoczonej Prawicy. Niektórzy wprost prześmiewczo piszą o tym, że Dominik Tarczyński mógł być prezydentem, ale Kielc. To ma być oczywiście w założeniu szyderstwo i kpina. Dominik Tarczyński się nie zraża. Dominik Tarczyński robi swoje, rozwija swoje media społecznościowe, bryluje w mediach tradycyjnych, jest łącznikiem z republikanami, a więc nie zmienia to faktu, że ma poważne zadania, jeśli chodzi o Nowogrodzką. Stąd przecież Nie przypadek, że Dominik Tarczyński siedział na jednym z wieców końcowych już w końcówce kampanii wyborczej w Stanach Zjednoczonych tuż za Donaldem Trumpem. Wielokrotnie też pokazywał, jakie ma znajomości w Stanach Zjednoczonych i to zdaniem wielu Państwa jest kolejny argument na rzecz Dominika Tarczyńskiego. No tyle tylko, że Nowogrodzka to wszystko widzi inaczej. A kogo wskaże prezes Jarosław Kaczyński? Bo to on podejmuje ostateczną decyzję. Tego oczywiście nie wiemy. Jestem bardzo ciekawy, co Państwo na ten temat sądzą. Jarosław Kaczyński sporo ryzykuje, tak jak ryzykuje całe Prawo i Sprawiedliwość. Stawka tych wyborów jest bowiem niezwykle, ale to niezwykle istotna. Stawką tych wyborów po prostu jest Polska. Co tu by się oszukiwać, co by tu nie mówić. Doskonale Państwo wiedzą, co robi rząd 13 grudnia, co robi koalicja rządząca. Jeżeli domknie się system, no to sami Państwo wiedzą najlepiej, co się wydarzy, jeżeli przegra kandydat szeroko pojętej opozycji, szeroko pojętej prawicy, jeżeli wygra wybory Rafał Trzaskowski lub Radosław Sikorski. Stąd też presja na Prawo i Sprawiedliwość, na Jarosława Kaczyńskiego jest gigantyczna, bo to on podejmuje decyzję. Zwłaszcza że działacze Prawa i Sprawiedliwości skłaniali się ku Przemysławowi Czarnkowi. Ba, Przemysław Czarnek nawet zaczął swój objazd po Polsce. Ale Jarosław Kaczyński uważa, że potrzebny jest ktoś mniej wyrazisty, ktoś, kto jest w stanie otworzyć się na centrum, ktoś, kto jest w stanie pozyskać głosy PSL-u i Konfederacji. Stąd też nazwiska Karola Nawrockiego i Tobiasza Bocheńskiego. Nawrocki ma jeszcze jeden atut. Może, zdaniem Nowogrodzkiej, robić prekampanię za pieniądze IPN-u, bo tych pieniędzy Nowogrodzka nie ma po ostatniej decyzji PKW, która obcięła finansowanie tej partii. Jak widać, wiele zależności, wiele piętrowych układanek. Jedno jest pewne, stawką przyszłorocznych wyborów jest Polska i oby to kandydat propolski, patriotyczny wygrał wybory prezydenckie. Karol Gac, kłaniam się Państwu nisko.